Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Jak zawsze zaczynamy go od omówienia nastrojów rynkowych, a te wczoraj pozostawały bardzo dobre. Sesja na Wall Street zakończyła się przeszło jednoprocentowymi wzrostami, a w efekcie S and P pięćset wrócił powyżej czterech tysięcy punktów. Jeśli chodzi o niemieckiego DAX-a, także widzimy, że ten dotarł w okolice piętnastu tysięcy czterystu punktów. A dzisiaj mamy stan zawieszenia, daje się wyczuć zdecydowanie atmosferę wyczekiwania przed decyzją amerykańskiej Rezerwy Federalnej, decyzją, która jest no, bardzo ważna z rynkowego punktu widzenia z kilku powodów. Po pierwsze, jakiś czas temu rynek spodziewał się, że Fed może przyspieszyć tempo podwyżek i wrócić do pięćdziesięciopunktowego wzrostu kosztu pieniądza, aczkolwiek po ostatnich problemach sektora bankowego no, taki scenariusz odszedł w niepamięć, a zdecydowana większość uczestników rynku, szeroki konsensus zakłada podwyżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Jeśli chodzi o problemy sektora bankowego, to zdaniem niektórych mogą one przełożyć się na uzyska-, utrzymanie kosztu pieniądza na niezmienionym poziomie, aczkolwiek jest to, wydaje się, mało prawdopodobny scenariusz z tego względu, że e, najważniejszą, najważniejszym aktywem każdego banku centralnego jest jego wiarygodność, a ostatnie komunikaty płynące z Fed bardzo jasno wskazywały, że cykl podwyżek stóp procentowych będzie kontynuowany. Po drugie, tak zachowawcza decyzja no, mogłaby wzbudzić w inwestorach niepewność, że Fed wie więcej na temat skali problemu sektora bankowego i posiadanych przez niego stratach na obligacjach, no i stąd tak, można powiedzieć, paniczna decyzja. Zatem może, mogłaby ona przynieść więcej straty niż pożytku i wydaje się bardzo mało prawdopodobna. To, co będzie dzisiaj ważne, to przede wszystkim publikacja prognoz makroekonomicznych poszczególnych członków komitetu, a szczególnie wykres kropkowo obrazujący to, jak oni widzą dalszą ścieżkę stóp procentowych w Stanach. I czy problemy sektora bankowego nie wpłynęły negatywnie na nią. Jakiś czas temu Jerome Powell podczas półrocznego przesłuchania w kongresie mówił, że docelowy poziom stóp procentowych może ukształtować się wyżej niż Fed zakładał jeszcze w grudniu. To ze względu na to, że inflacja pozostaje cały czas problemem, a dane z realnej gospodarki są relatywnie dobre. No i pytanie, jak na tym tle ukształtuje się ten wykres kropkowo obrazujący, jak stopy procentowe dalej w Stanach Zjednoczonych widzą przedstawiciele F O M C. Oprócz tego Jerome Powell będzie miał dzisiaj za zadanie uspokoić rynek, jeśli chodzi o stabilność sektora bankowego, uspokoić Amerykanów, ograniczyć ich chęć do wyciągania depozytów. No to jest zadanie także Banku Centralnego, który, który musi stać na straży stabilności systemu finansowego. No i pytanie właśnie, jak duży nacisk zostanie położony na to, że Fed zrobi wszystko, co będzie trzeba, aby ustabilizować sytuację, jeśli chodzi o mniejsze amerykańskie banki i kondycję sektora finansowego. Zatem no, posiedzenie bardzo wyczekiwane, jego godzina niestandardowa, dziewiętnasta, ze względu na przesunięcie czasu pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Europą. Wtedy również o dziewiętnastej poznamy wykresy i prognozy makroekonomiczne poszczególnych członków komitetu. trzydzieści minut później tradycyjnie rozpocznie się konferencja prasowa. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, widać, że przed posiedzeniem Fedu dolar znajduje się w defensywie, a kurs EURUSD dobija w tym momencie do, do okolic jeden zero osiem. No, notowania głównej pary walutowej są pozytywnie skorelowane z sentymentem rynkowym i ostatnia poprawa nastrojów tutaj wspiera odbicie na tym rynku. Warto dzisiaj zwrócić no, no, uwagę na parę G B P U S D, gdzie no, wyższe od oczekiwań dane z Wielkiej Brytanii umocniły funta. Jeśli chodzi o sytuację na rynku złotego, no można powiedzieć cały czas bardzo stabilnie, no ale dzisiaj wieczorem kondycja dolara, oczekiwania wobec tego, co będzie robił w przyszłości Fed, jak najbardziej może wpływać także na notowania polskiej waluty. Złoto wczoraj dość mocno potaniało, a dzisiaj spada do okolic tysiąca dziewięciuset czterdziestu dolarów za jedną uncję. Oczywiście to, jak Fed widzi dalszą ścieżkę stóp procentowych, nie będzie pozostawać bez znaczenia dla notowań żółtego metalu. I jeśli chodzi o ropę naftową, ustabilizowanie obaw o kondycję sektora finansowego na świecie sprzyja odbiciu notowań czarnego złota i widzimy, że baryłka W T I próbuje wrócić w okolice siedemdziesięciu dolarów. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Jak zawsze zachęcam do śledzenia newsa, szczególnie dzisiaj od godziny dziewiętnastej, gdzie będziemy relacjonować dla Państwa decyzję amerykańskiej Rezerwy Federalnej oraz konferencję prasową po posiedzeniu. Z tego miejsca Państwa już teraz serdecznie zapraszam. Pozdrawiam i do usłyszenia.